W dzisiejszym odcinku zobaczycie moje i Krejziego pierwsze spotkanie ze słynnym BRACKENEM w Lethal Company, gdzie tym razem faktycznie nam poszło trochę lepiej. Ja na sam sta- O kurwa!
Dobry.
Kurwa! Odlatuj, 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 odlatuj.
Siemara.
O! On miał nie lubić latarek! Z grubym podkreśleniem na trochę. <laughs> Pamiętajcie, że jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie lajka, suba z dzwonem, zostawcie komentarz z napisem Bracken Motherfucking, a ja wam przypnę serduszko. A teraz bez dłuższego przedłużania zapraszam do oglądania.
Dalibyśmy radę bez tego drugiego potwora.
Ta.
Ale jest git, bo już coraz bardziej jakby kumam ogólną mechanikę.
Mhm.
Into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Great, great asset to the company.
Asset.
Asset, great, great, great asset to the company.
Great, great asset, the company. Asset, great, great asset.
Asset, great, great asset.
A na tym jeszcze nie byliśmy. Nie możemy pójść na tą podstawową, dlatego, <laughs> dlatego że ten... Yy, dlatego, że jest zalana, więc nie chcemy tam być.
Aha.
Właśnie są różne pogody i tak dalej. Jeżeli jest zalane, to znaczy, że będzie woda powoli rosła do góry i tego nie chcesz.
O Boże. Hazard level.
Good luck.
Czyli w skrócie, musimy się śpieszyć.
Nie skacz tutaj, nie skacz, tu jest woda. Woda cię zabije. Nie umiesz pływać.
Skąd wiesz?
Bo cię nie nauczyłem. Ty nie.
A.
Chyba nie w tym kierunku, wiesz? Coś tu mam takie przeczucie. O, zapomniałem o tym.
Zamówisz coś?
No? No taki.
Lody, wiadomo.
No oczywiście.
O.
Mój jest czekoladowy. Nie, sorry, twój jest czekoladowy, mój jest karmelowy.
Thank you. Tutaj? Chyba mam.
Gdzie?
Chyba. Tutaj coś no musi być. Mam.
Nie, nie, no to jest... Masz?
Tam, tam, tam.
A faktycznie.
Welcome back.
Chcesz wejść na most?
A mamy jakiś wybór? Na dole jest wyjście ewakuacyjne. Idziemy?
Czekaj, chodź na chwilę.
Tak?
No, chodź na chwilę.
Nie chcę. Nie chcę.
Chodź na chwilę. Weź poskacz.
Ja to widzę, nie dzięki. O!
Ty kurwa spadłeś.
O! A! Podaj mi rękę. O! Gdzie tu się wchodzi?
No kurwa. Otwarte, ale tutaj przecież masz...
Chodź.
Gdzie ty jesteś?
Wyjście ewakuacyjne.
Nie macie tam. A wlazłeś do środka, aha. A przecież tam, tam jest wejście te...
Tutaj.
No dobra.
Chodź. Będziemy już w środku. Bolt.
Co też słyszałeś?
Chyba nie.
Ja na sam sta... O kurwa! Okej. On nie lubi, on nie lubi chyba latarek, on chyba nie lubi latarek.
Gdzie ty? Gdzie ty?
Zeskanowałem go. Bracken. Mamy nowego potwora skanowanego.
O, kto to?
On nie lubi latarek chyba, jeżeli dobrze kojarzę.
A jak on wygląda?
No zobacz, pójdź sobie zobacz. On cię, to jest ten, który...
Show yourself.
Nie, to nie jest ten, który mnie zabił. On za...
Ej, no nie, no. Oszustwo.
On miał nie lubić latarek! O.
No nie wiem, zaświeciłem mu, ale nic nie robił.
Nie wiem, może w momencie, w którym jakby za bardzo go za, za ten... Zaprowadzimy do rogu, to że wtedy ten...
Zestresuję się wtedy, o.
Ta.
Show yourself.
O. No, to ja wracam, nie?
A, wiadomo.
Przynajmniej jakiś profit obecnie mamy, to nie? To jest coś.
Ej, dobra, no.
Kurwa, no nie no, kto tak... Kto to tak... No, kto to tak postawił? Glitchowałem się w kamieniach.
<chuckles> O dziwo chyba idzie nam najgorzej ze wszystkich osób, które mogłyby w to grać.
Ta. sześćdziesiąt jeden. <laughs> Ja wracam, ziomek.
Okej.
Przynajmniej wreszcie jakiś profit mamy, pierwszy raz. Jak się pojawią ci te, te, te duże ziomy na, na dworze tutaj. Na tej planecie się pojawiają ku... Chyba... Nie, to było zwykle... Nie wiem, kurwa, co było. Mam jeden exp, kurwa, zajebiście.
<chuckles>
Ale dobry w to jestem.
Aha, za przeniesienie ciała to więcej czegoś tam.
Ta.
Dobra, pora zupgrade'ować statek.
Poczekaj, Bestiary, Bestia, Bestiary. E, Bracken, ta.
A, bo to się tam sprawdza.
Więc Bracken to jest to, co właśnie cię zabiło. Mi się wydawało, że to...
A weź...
Okej.
O, a weź sprawdź to... To coś, co tam łaziło.
To czekaj. Was a flower man, you can't say.
Flower Man, you can't say otherwise. I wanted to find his body. You were the cowards.
Hours. Co kurwa? Scientific name.
Scientific name, Rapax folium. There is debate on the genus to which the bracken belongs. It is a bipedal vertebrate with skin the color and texture of a red beet. The name was coined for what appears to be leaves protruding from its upper spine. The purpose of these is believed to be for intimidation, however not much is known about the specifics of bracken behavior due to its elusiveness and low population. We know a little from accounts by wildlife experts who have encountered it.
Lone hunter with high intelligence. Its behaviors can seem aloof, but it exhibits high aggression even when unprovoked. But it quickly backs off when confronted.
Confronted. Aha, czyli po prostu... Po prostu jeżeli na to, jeżeli po prostu jakby się na niego patrzy, nie latarka.
O, wasz mata.
However,
Wow.
However, brackens are known to up their hostility when cornered or simply watched for a long time. For this reason, it's recommended to keep an eye on it but not to stare it down. No specimens have been collected dead or alive. It's theorized that upon death their bodies undergo a rapid decomposition process, which is unique from other large animals.
large animals. Okej.
Szczerze? Chłop ma chyba jakieś kompleksy.
Okay. <laughs> Tak, bez jajec. Tylko musi do terapeuty pójść. I ty chciałeś kogoś ten?
Poczekaj. Ha?
Pamiętasz, jak on się nazywa?
Który? Yy... Poczekaj, bo jestem teraz na Lethal Company Wiki.
No ale nie, ziomek, nie czytaj wiki, ziomek, mamy tutaj to, co nam się uda zdobyć, to możemy przeczytać.
Kurde, ale w sensie ja na początku nie, ch- chciałem zrobić tak, żeby wkleić te potwory, które odkryliśmy w notatnik, czy jakoś w Paincie i podpisać, co one robią.
<laughs>
Bracken ma kompleksy na temat siebie.
Tak.
No nie wiem, to coś z dwoma nogami.
Kurwa, tutaj mam nazwę pana, okej. Manticoils to jest kurwa ptak na dworze.
Tak?
Hoarding Bugs to jest te, który, z którymi się tradujesz.
Tak?
Snare Fleas. Więc albo Snare Fleas, albo Thumpers. Thumpers dlatego, że to jest chyba to, co to ten z dwoma rękami, dlatego, że on jakby thump, nie? Czyli tak uderza cały czas, więc podejrzewam, to jest to.
Tak.
Thumpers. Jak to jest to?
Yeah.
Scientific...
Scientific name: P three.
Kurwa, co? Pistriceraphus. A?
Puffs or thumpers are a highly aggressive carnivorous species of the order.
Ko... Kondrichtichs? Kurwa, nie wiem, co to jest.
Their skeletons are...
Cartilagino.
Kurwa, albo naucz się czytać, albo daj mi czytać. <clears throat> Their skeletons are cartilagino... Dobra, spier...
A.
Poczekaj, poczekaj, daj, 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 daj. Mhm. Ciekawe. Kurde, drogo. Co? Powiedz mi, po co tutaj...
My tutaj kurwa...
Powiedz mi, po, to, po co tutaj jest jetpack?
Jetpack, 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 jet... E, to jest, to jest dobry, do, do, dobrym użytkiem. To jest głównie for fun, ale jest dobrym użytkiem na tym, na, na dworze, w momencie, w którym już są potwory i tak dalej.
E, dawaj, odpalaj.
E, let's start. Nie wybrałem kurwa. E, Okej, za późno.
Jaka jest mapa?
Chuj wie, chyba ta sama co przedtem, ale teraz pytanie, jaka jest pogoda, tego bym się obawiał.
Rafterem
Kurwa! A nie, dobra, myślałem, że to są pszczoły. Chciałeś, abyśmy wylądowali na pszczołach?
Czekaj, to chodź, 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 chodź. Jeżeli to jest to samo, to powinno być gdzieś tam przejście.
No ta, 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 to jest to samo.
Okej. To teraz gdzie jest główne wejście?
E, no, tam po drugiej stronie mostu po prostu. Ty dosłownie ominęłeś to, żeby pójść do, kurwa, ten. O chuj, tutaj, ej, tutaj są pszczoły gdzieś.
A tu, no. Dawaj, chodź.
Dobra, zapamiętam, że tutaj są pszczoły gdzieś w tej okolicy. A no, są tutaj, kurwa, skurczysyny. Ten ptak coś... Co ten ptak ode mnie chce? Mogę cię, kurwa, złapać, chodź tu. Chodź tu, kurwa! Chodź!
Znając tą grę też, że te ptaki mogą cię zabić.
Nie wydaje mi się. Uuu, mam już coś.
Co to?
A jar of pickles!
Chemical Jug. Chug Jug, jej!
Chuck Jack, yeah.
Ty, alkohol.
Co ja? O, zajebiście.
A nie, a nie, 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 żartowałem.
Mi się kurwa... Mi się kurwa już wyładowała latajka.
Ubijaczka do jajek.
Ja odpornej nawet nie miałem. I latarka mi kurwa nie działa.
Ale to z poprzedniej gry zostało.
No ale pokazuje, że... Pokazuje, że jest naładowana do fulla. O, jest scam.
Mamy już dwa przedmioty, czyli jakoś pięćdziesiąt?
Mam klucz.
Jakoś tak. Teraz wszystko, co znajdziesz, trzeba wynieść.
Tak. O, kolejny klucz. I tutaj, tutaj coś jeszcze mam.
Jesteś nade mną chyba.
Yy, uuu.
Large?
Jeżeli chcesz klucz, to chodź tutaj do mnie.
Poczekaj. Nie, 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 weź.
No, ja już nie mam miejsca, dlatego mówię, że ten.
Kurde, to poczekaj.
A, poczekaj, właśnie użyłem klucza.
Mamy sto cztery.
To sto cztery.
Yy, już zrobiono.
O, właśnie użyłem klucza. Co, co zrobione? A, że hajs!
Tak, tak, tak.
A to ja jeszcze coś mam. Zaraz ten. A, otworzyłem tutaj dodatkowe przejście i tu jeszcze coś otworzyłem.
Mamy zamknięte drzwi.
A. Otworzyłem przejście do nicości. Ja, zaraz ci powiem, ile ja mam.
O!
Yy, ja mam sześćdziesiąt dwa.
trzydzieści dwa. Daj klucz.
Mamy, my już mamy chyba, y, użyłem oba.
O Boże, bo na dole jest zakluczone.
Aha.
Chodź, wyrzucisz to wszystko.
E, no dobra. Mam jeszcze jedno, jednego slota wolnego, ale... No ja się cofnę do bazy, naładuję sobie latarkę.
O.
Ty swoją naładowałeś?
Ja nie mam.
A, ty nie masz lata- A, bo zginąłeś.
A. Co ty? Znajdź gdzieś wyjście, nie tutaj.
A tu?
No tutaj.
Nie, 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 nie.
Co?
Chyba, że... Dobra, chodź. Byśmy byli już na plus.
E, tam są pszczoły, uważaj. Na prawo.
Nagryw?
Kurwa, wiedziałeś!
Zdechłeś?
Nie, nie, nie. Okej, myślę, czemu ja cały czas próbowałem cię tam widzę, żeby wejść na, żeby przyszedł na ten most.
Ja przeszedłem.
No, ja nie.
O, żeś utrudnił teraz.
Dopiero trzy P M jest, więc jest git. Dopiero piętnasta. Znaczy w sumie to jest dwudziesta pierwsza, ale w grze piętnasta.
sto mamy, równe sto.
No to ziomek, ja już idę, to ułoży więcej.
Kurde, trochę mało czasu jest.
To nie są pszczoły, to nie są pszczoły, dobra. No, bo dużo miałem nam zostało jeszcze.
Ja, ale to trochę szybko zlatuję. Jar of Pickles.
sto sześćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dziewięć! Jednego nam kurwa brakuje do ten, do dwustu. Ale już mamy ten, już mamy kwotę. Możemy sobie...
Szczerze, już ryzykuję, ja już ryzykuję.
No dobra, jakby dalej jeżeli zginiemy, to stracimy to wszystko, ale...
Znaczy ja idę przez wyjście ewakuacyjne.
Spoko, spoko.
Będzie łatwiej niż
Ja mam ochotę kurwa pójść po tamte te... Po tamte pszczoły.
Kurde, nie warto. A, kurde, powiem ci, że to wyjście ewakuacyjne jest fajne.
No.
Jest dużo rzeczy tutaj. Bardzo dużo. Ten flash działa na nich też? Potwory?
E, właśnie nie wiem, mówiłem, że nie wiem.
A, dobra. Dobra, to spróbujemy. O!
A masz flesza?
Coś tu chodzi.
Nie pocieszasz.
Coś tak tupta. O! Take flash.
No wa-, właśnie tam mi się wydawało, że słyszałem ten przez swój mikrofon złodziejka.
Złodzieju.
Czyli mamy złodzieja i, y, tego, typa z kompleksami.
A?
To się jakby, że ten...
Pewnie to.
Nie, nie, nie mówię, że, że, że widziałem, tylko że wymieniam y, potwory, które znamy. Słyszycie? Mam nadzieję, że ciebie przynajmniej.
U mnie jest jakby.
O, klucz.
Ty, backroomsy.
Cool.
Eee, ty, mam butelki warte pięćdziesiąt. Dobra. Możemy już iść, chyba że coś jeszcze znajdziesz.
Dobra. Wydaje mi się, ty pójdź i tam, tam już ten, tam już czekaj. Ja spróbuję coś ogarnąć. Chociaż w sumie... Kurwa, tu już nic nie ma, jak tak patrzę.
Muszę sprawdzić, które jest, bo nie ufam.
No.
Patrz, że jeszcze trzeba statek. Siódma czterdzieści, chodź już.
Dobra, dobra.
Bo jeszcze statek trzeba znaleźć.
Ja widziałem tylko złodzieja, więc pewnie by mi zajebał mój jedyny klucz i to tyle. O, już będą kurwa potwory. Więc trzeba szybko spierdalać.
No ja mam pięćdziesiąt sześć. Nie wiem, jak to się odmienia. L B.
Bounce.
Ta.
Ja mam zero.
Kurde. E, chodź, chodź, chodź. Chodź.
Widzisz mnie?
Chodź.
O.
Dam ci kilka rzeczy.
Dobra, dobra, dobra.
Weź, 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 jak dasz radę.
Musimy być ostrożni, bo tak jak mówię teraz, jak, jak jest jak ciemno. Słyszysz to?
Ta. Ta.
To jest to, o czym kurwa mówiłem. To jest ogromne. Tu jest statek, szybko, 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 szybko.
Idealnie zdążymy. Coś jest nie tak.
Szybko, szybko, chodź, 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 chodź. Chodź.
Idę, idę. dwieście czterdzieści jeden.
Uuu.
Ja pierdzielę.
Dobra. Drzewo.
O!
Uuu.
Dobra, jest git. Profit. Profit.
trzysta dwa, trzysta dwa.
Profit. trzysta dwa?
Ta, trzysta dwa.
Tak.
Nice.
Oj, profit.
Sustain the most injuries, most profitable. Yeah.
Ej, halo, halo, halo.
Jesteś the latest employee.
Ja, ja, ja większość zrobiłem, no nie fair.
No nie, ziomek, jak tak patrzę, to większość ja tutaj przyniosłem.
Mam Ta.
Okej. Się zastanawiam, dlatego że... Czy jeżeli teraz byśmy zginęli, to czy my stracimy wszystko, co już mamy? Tylko to, co zdobędziemy w tej rundzie. Bo jeżeli tak, to czy możemy pójść sprzedać to i pójść na kolejny ten?
Możemy to w ogóle sprzedać?
No możemy, tylko musimy pojechać do tamtego, do company building, nie?
Aha, to byś...
Tylko nie, czy właściwie to by nam dzień, to by nam dzień służyło pewnie. A chuj.
Tak, ale to... Dobra, dawaj.
Lecimy na, lecimy na profit?
Ta.
Dobra. Teraz tylko nie zginąć.
Jakby i tak nie mamy wyboru. To bo chyba nie możemy.
E, kurwa, Rainy. E, Rainy. Ta sama mapa?
Kurde. A inna nie wchodzi w grę?
Mamy dwie, których nie znamy. Jedn, nie, trzy, których nie znamy chyba. Jednej, która tam, gdzie umarliśmy z, przez pszczoły. Jedna, której nie znamy, na której jest burza. Podstawowa, na której jest ten. Jest yy, ten. Jest. Yy, nie, nie powódź, deszcz ogólnie, po prostu rainy pisze.
Powódź.
Nie wiem, co to zmienia, ale podejrzewam, że to, że to może coś zmienić. I potem jest Assurance, czyli ta, ta druga, gdzie jest pustynia i tak dalej, to też jest rainy.
Kurde. Nie wiem, możemy spróbować tą, tą samą dwa razy, ale...
Możemy zobaczyć, to rainy coś zmienia, bo jeżeli tak cały czas będziemy unikali, a potem się okaże, to ten.
Dobra, dawaj.
No, to podstawowa. Expe experimentation, experimentation, to dokładnie.
Okej.
Potato. Ja mam klucz w razie czego. Więc to mogę być. Tym razem sobie od razu naładuję latarkę.
O, nice.
A tam mi pokazuje, dobra, ja na złą rzecz patrzyłem.
Eee, dominated a few space.
A tutaj pamiętaj, że jeżeli będą potwory na dworze, to one są ślepe, więc po prostu chowaj się, idź na kurczaku i chowaj się na przykład po tym, tym silo tutaj obok, nie?
Ta sama taktyka, wszystko co znajdziemy wynosimy.
Ja. Jeżeli jedna osoba zginie, druga od razu wraca, bie, bierze wszystkie itemy i wraca.
Pewien... No.
Bez ryzykowania.
Dobra, ja, pój ja pójdę tędy.
Okay. Ja idę przód.
Okej.
Eee, właśnie znalazłem coś, co yy, jest dla ciebie bardzo ważną lekcją, więc chodź.
Idę.
Na coś tutaj, ale powoli, chodź za mną, nie prześcigaj mnie. Eee, co jest tu? Nie. Chociaż ja... O! Słyszysz? Słyszysz to?
Chyba ta... Tutaj?
Kurwa, zgubiłem to. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To było tu, no, chyba tu.
Tutaj. Tu. Widzisz tam, to, to widzisz to tutaj ten? To, to na ziemi?
A.
To jest mina.
Mina? E.
To mówię, nie prześcigaj mnie, kurwa. To jest mina. Więc po prostu unikaj to z szerokim łukiem. Wydaje mi się, że...
Ale... Ona...
O, mamy pająka.
Ja pierdzie.
Ja tam nie idę.
Ja idę się po... Dobra, to chodź ze mną.
Ziomek, ja jestem... Ja z miłą chęcią pójdę z ten. Prawie kurwa spadłem. Bo za, za, za bardzo się rozpędziłem, nie?
Eee, trzymaj.
Dzięki.
Tutaj nic nie ma. W sensie... Tutaj są...
Ej, o, o!
Chodź, idziemy już odłożyć.
Tutaj nic nie ma, tymczasem trzy itemy.
Oj.
Czy będziemy musieli tam iść? Serio? Możemy... Nie, nie, nie.
O kur...
Wejście ewakuacyjne, wejście ewakuacyjne. Ja czekam na sprinta.
Czekaj, stój, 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 stój. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. To już będzie łatwiej.
Czekam, czekam.
Bo nie wiem, czy mamy... Mm, tutaj ja bym odłożył, albo... Dobra, chodź.
Nie, nie, bo zabrałem nam co, nie?
I ja idę już chyba odłożyć.
O, widzisz? Pada, kurwa. Nie wiem, czy to coś nam zmienia?
Mam... Chyba nie. Mam cztery przedmioty.
Nie wiem, kurwa, czy teraz może się poślizgnąć, wyjebać coś, czy... Nie wiem.
Idziemy wyjściem ewakuacyjnym teraz?
Ta, ta.
Gorzej będzie, jak natrafimy idealnie na tego pająka.
Tam są... Ej, mamy pszczoły tuż obok. I pod koniec próbujemy je wziąć, jeżeli ten.
Za duże ryzyko chyba.
Nie, bo jeżeli jedna osoba zostanie... Jedna osoba się odsunie gdzieś, żeby nie było tak jak przedtem, że przy... zamknąłem się z pszczołami ten.
Próbujemy?
To?
Jest pierwsza trzydzieści osiem. Możemy nie zdążyć pójść tam i wrócić.
Chodź! Chodź, chodź, chodź. Staj sobie tutaj. I zostań. Ja próbuję lecieć po...
Dasz radę?
Próbuję, próbuję lecieć po pszczoły. Jeżeli nie damy rady, po prostu poczekaj, aż pszczoły odlecą i odlatuj jak najszybciej.
Poczekaj. Yy, daj latarkę jak masz.
E, dobry pomysł, dobry pomysł. Ja po prostu tutaj...
Albo no.
E, tu i tu. I się odsunie na sam koniec, żeby nie było, że pszczoły się od razu na ciebie ten.
Żeby odlecieć to... Dobra, mam. To poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Gotowy?
Tak.
Mówię, że masz się kurwa cofnąć, bo ci jeszcze mnie zabiją, na ciebie rzucą. Do kurwa do środka, dobra. Podnieś. Odlatuj, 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 odlatuj. Odlatujemy, odlatujemy, odlatujemy. Jest! Jest! Ziomek! Mamy to! Ja, ile mamy łącznie? trzysta osiemdziesiąt jeden. Uuu, jestem cały, mam całe czerwone ciało. Most profitable! Yes!
osiemdziesiąt osiem.
O Jezu! Part-time employee! Dostałem, dostałem promocję!
A ja nie.
No nie, ale patrz, teraz na, na moim kostiumie piszę part-time zamiast intern. The company building.
Pierwszy raz się kurwa cieszę, że tam lecimy. <laughs> Wreszcie nam po dwóch godzinach gry wreszcie nam wy- wyszło, nie? You! We need you! <laughs> To work in the Lethal Company!
It's you.
You vote!
No, you.
A, mamy pojechać chwilę. <laughs> Nie,
My to mamy wziąć?
no.
O kurde.
Gramy? W grę dzwonków?
Nie dzięki, wiesz.
Czemu? Na razie ten nie, nie klika tego, tylko po prostu tutaj podejdź i odkładasz sobie ten itemy wszystkie.
Okej. Jak to?
Musisz nacisnąć E tam, nie, nie na dzwonek, kurwa, odsuń się.
Nie.
Bo to teraz, to teraz to on weźmie normalnie, więc...
Jak to? Czy to już jest?
Jeżeli musisz nacisnąć, nie, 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 nie te, naciśnij E, naciśnij E na to. No, widzisz, widzisz?
Aha. Ale już jest.
Ta, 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 tylko musimy wszystko położyć. O, wzięli już pierwszą cenę.
Hejczek. O!
Ale jeszcze nie wszystko, bo teraz mamy jeszcze to. Odłożyli wszystko? Chcesz grać?
Tak być.
Trzy razy kliknąłeś, nie? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Weź się to, bo...
Czyli teraz ja muszę...
No.
Ja nacisnę dziesięć razy, czyli ja teraz muszę przynajmniej jedenaście. O, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa... Już? Moja kolej? dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Dawaj, graj dalej, graj dalej, ja, ja podziękuję.
Teraz ja! Czyli teraz muszę... Muszę zrobić przynajmniej trzydzieści jeden. Okej.
Ale tak wiesz, tak wiesz, że porządnie, a nie tylko klikasz i uciekasz.
Ja... Coś mówiłeś?
Dobra, ja chyba idę, wiesz.
Raz.
Ja odlatuję, ja odlatuję, nara.
Raz. O! Nie wziął mnie! Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście,
Nie weźmie mnie, że ten. To ja ci powiem tyle. Ty się baw w nim, ja, ja polecę, okej? Ty się baw, ja polecę.
piętnaście, szesnaście.
siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. trzydzieści jeden!
Dalej chodź, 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 chodź.
Tyle miałem zrobić, tyle miałem zrobić, trzydzieści jeden. Uh! Dobra.
Już?
Da. Bu.